Witam Was serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pro Team i w dzisiejszym materiale lecimy sobie z kolejną częścią przeglądów ofert marketowych z fajerwerkami na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. No i tutaj na pierwszy ogień leci sobie Biedroneczka, która ma tylko małe zmiany w swojej ofercie. No i na pierwszy rzut leci zestaw Dubai Stars, czyli po prostu to jest troszeczkę zmieniony zestaw od tych poprzednich wersji, ponieważ z tego co dobrze pamiętam, stary zestaw miał cztery rakiety, tutaj jest rakiet pięć, a rakiety widzę, że są te same co w poprzednich latach i uważam, że naprawdę jak ktoś chce jak najmniej wydać kasy i mieć parę fajnych rakiet, to to jest chyba najlepsza opcja, no bo za dwadzieścia pięć złotych macie pięć fajnych rakiet, motyla, zimne ognie, no i parę petardek słabszych od pikolaki, no ale głównie ten zestaw się kupuje dla tych rakiet, które jak na swoją wielkość naprawdę są mocne, głośne. No jedną i wadą jest to, że czasami trochę szybko wybuchują, wybuchają po starcie, więc fajny zestawik, mogę go jak najbardziej polecić. Dalej mamy troszkę inną ofertę niż zazwyczaj, bo mamy jakiś zestaw Space Set, no i Moonlight. No i te duże rakiety z większego zestawu w tamtych latach były dosyć fajne, więc ten Moonlight w sumie za siedem rakiet, sześć dych, no nie wiem, czy to jest jakoś bardzo opłacalne, ale może nie być to jakaś najgorszy wybór. Trzeba poczekać jeszcze na jakieś testy. I w ogóle z ciekawych rzeczy to oferta w tym roku startuje dosyć wcześnie, bo już od soboty dwudziestego pierwszego grudnia będziemy mieli po prostu tutaj ofertę dostępną do y, kupna, a zazwyczaj dopiero po świętach w sumie y, fajerwerki w Biedronkach i w większości marketów się pojawiały. Więc taka tutaj zmiana. No a tutaj mamy ten zestaw za osiemdziesiąt złotych, no ale tutaj rakiet jest mało, a tu są tylko raczej słabe petardki, takie pierdółki, niezbyt dużo warte, więc raczej do pominięcia. No i dalej przechodzimy do głównej części oferty, czyli do wyrzutni. No i co? Goldlightcik, fajna wyrzutnia, szesnaście strzałów, dwadzieścia milimetrów, daje sobie nieźle radę. Fire Angel, dziesięć strzałów, dwadzieścia milimetrów, według mnie do pominięcia, małe, słabe efekty, dużo lepiej pięć złotych do Goldlighta dołożyć. I wyrzutnia Emotion, też taka no, przeciętna po prostu, trochę lepsza niż Fire Angel, ale nadal mniej opłacalna niż Goldlight, no bo dokładamy aż dziesięć złotych, mamy tylko trzy strzały więcej, a tak naprawdę w sumie każdy z tych strzałów jest według mnie troszkę słabszy niż w Goldlightie, więc z tej strony tylko Goldlight według mnie godny uwagi. Dalej mamy wyrzutnię Big Shots, która jest też całkiem fajna, no i cena czterdzieści pięć złotych za dwadzieścia pięć strzałów to nie jest zła cena. No i kolejna wyrzutnia to wyrzutnia Dreamlight, która w tym roku podrożała, bo w tamtym roku była sporo tańsza. No i w tamtym roku nawet chwaliłem tą wyrzutnię, mówiłem, że naprawdę spoko, fajnie strzela, dwadzieścia pięć milimetrów, szesnaście strzałów. No ale przy opcji takiej jak właśnie Wyrzutnia Bumbak w Lidlu za trzy dyszki to po prostu deklasyfikuje z zupełności tą wyrzutnię z tego rankingu, więc według mnie za pięćdziesiąt złotych zdecydowanie nie warto. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że Biedronka ma tą swoją promocję co roku, pięćdziesiąt procent zniżki na drugi produkt, tańszy lub za tą samą cenę. Więc jeżeli ta promocja wejdzie, to na przykład dwie takie wyrzutnie za siedemdziesiąt pięć złotych, to wychodzi za trzydzieści złotych z groszami. To jak chce ktoś inny efekt niż Bumbak, to według mnie jak najbardziej warto, bo będzie tylko parę złotych wtedy od niego droższa. Więc to wszystko zależy w sumie od tej promocji. Jeżeli promocja się pojawi również w tym roku, tak jak w poprzednich, to można, można śmiało, można śmiało lecieć do Biedronki i parę rzeczy sobie fajnych kupić. A jeżeli tej promocji nie będzie, to ja bym omijał po prostu Biedronkę w tym roku. No także takie tutaj mm, szybkie po prostu mm, podsumowanie po prostu sytuacji promocyjnej. Także dalej mamy wyrzutnie już trochę takie większe, Lightfire, Beautiful Show. Ta Beautiful Show podobno to jest taka słaba dwudziestka piątka, King Size, z tego co wiem, jak testowały parę, testowało parę osób i też widziałem chyba tą wyrzutnię na żywo, ale to z dwa lata temu, więc się mogło zmienić, to naprawdę waliła bardzo fajnie, ładne efekty. Za stówkę myślę, że jest to nie najgłupsza opcja. Wyrzutnia Megastars według mnie dosyć słabo wypada, te strzały nie są zbyt mocne, lepiej iść do Lidla i kupić tą tam ich wyrzutnię za stówkę, już zapomniałem jak się nazywa. No ale wiecie, ona jest na stronie tytułowej, to jedna z pierwszych wyrzutni z oferty, którą widać. Tu jest wyrzutnia jakaś Egyptian Stars i to jest chyba trochę nowość, ponieważ nic o niej nie wiadomo, ale pod względem ilości strzałów do ceny wydaje się całkiem niezła, nawet lepsza od Megastars, no bo sześćdziesiąt trzy strzały za stówkę to jest całkiem niska cena, ale mówię, to same strzały w Hestii nie mają znaczenia, no bo Hestia jest taka, że potrafi po prostu mieć w kalib-, strzały w kalibrze dwadzieścia milimetrów, a strzelają po prostu jak jakieś piętnastki, szesnastki, więc po prostu jak ktoś tego nie przetestuje, to mm, według mnie lepiej to omijać. Tutaj mamy kolejne wyrzutnie, Magic Dragon, Magic Dragon, dobrze mówię. Też taka przeciętna kostka, jak na trzydzieści milimetrów to szału nie ma. Princess, no to to jest wyrzutnia z większym kalibrem, ponieważ trzydzieści osiem milimetrów. No według mnie, jak widziałem filmiki, to też wydaje się całkiem niezła. No i cena dwanaście dwieście złotych za kaliber czterdzieści milimetrów w sumie w tych czasach to nie jest jakaś tragedia, więc może być w miarę to ciekawa opcja. Z kolejnych wyrzutni, no tutaj tych większych niestety nie widziałem testów za bardzo, a te testy od importerów według mnie nie są zbyt dużo warte. Tylko widziałem jeszcze wyrzutnię Master of Light, sto strzałów, ale czternaście milimetrów za sto trzydzieści złotych. Według mnie też do pominięcia, no bo niestety te strzały są dosyć słabiutkie, tak po prostu pierdzi dawka, a za sto trzydzieści złotych, może troszkę więcej, da się kupić normalną setkę dwadzieścia milimetrów, gdzie naprawdę te strzały są w miarę Porządne, duże, długo się utrzymują, a to są takie po prostu małe pyrćki, <laughs> że tak powiem kolokwialnie, które według mnie warte uwagi nie są. No i właśnie normalna wyrzutnia z normalnym kalibrem to już dwieście złotych od Hestii, no i ja bym sobie to y, odpuścił, no bo też dwie stówy to według mnie te compoundy z Lidla od Pyroko są dużo, dużo ciekawsze. Więc tak pokrótce przelecieliśmy sobie y, ofertę Biedronki na ten rok. Generalnie podsumowując, rakiety mogą być fajne, najmniejszy zestaw fajerwerków jest bardzo fajny. Goldlight, Dreamlight i Big Shots to są takie trzy chyba jedne z fajniejszych wyrzutni, bardziej opłacalnych z oferty w tym roku. Tak jak zresztą w poprzednich latach, ale te wyrzutnie to bym kupował tylko i wyłącznie, jeżeli będzie ta promocja pięćdziesiąt procent, minus pięćdziesiąt procent na drugi produkt. A tak bez promocji to w sumie chyba tylko ten zestawik za dwadzieścia pięć złotych jest jedyną taką w miarę opłacalną rzeczą. Więc to by było na tyle z Biedronki i przejdziemy sobie teraz do Dino. I co do Dino, to teraz widzicie po prostu filmik z mm, Dino, w którym byłem dzisiaj, ponieważ nie ma żadnych ofert gazetkowych, nie widziałem. No i z tego co widzę, to jest parę fajnych rzeczy. Na pewno warto tutaj wspomnieć o wyrzutni Bloom, która jest za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to może być najtań-, najtańsza i najfajniejsza wyrzutnia z marketów za tą cenę. Dalej mamy też Wektorka za czterdzieści pięć złotych trzydzieści dwa strzały. No nie jest to normalna dwudziestka, bo to też ma szesnaście milimetrów, ale jak na taki mały kaliber to ta wyrzutnia całkiem nieźle sobie radzi. Kolejnym klasykiem mamy mm, zestaw rakiet Blast, w tym roku dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy ta cena zostanie obniżona po świętach, wydaje mi się, że raczej nie. No ale i tak według mnie dwadzieścia osiem złotych to jest spoko, spoko cena, no bo dwanaście fajnych rakietek z efektem to w tych czasach i tak jest. Dobra, mama mi trochę przerwała, więc wracamy do gadania o Dino. Tak jak mówiłem, blaściki za dwadzieścia osiem złotych to według mnie jest taka granica bólu. No jakby kosztował więcej niż trzy dychy, to według mnie już byłoby to za dużo. Mamy też petardy Nitro i Bank Terror, takie niezbyt drogie, niezbyt słabe petardki, według mnie całkiem warte swojej ceny, bo i tak w marketach nie mamy zbytnio, zbytnio dobrych opcji na, na petardy. No i wyrzutnia Shock sześćdziesiąt cztery za sto dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy też według mnie nie jest słabą, złą ceną, więc według mnie też po prostu Dino w tym roku może się popisać całkiem niezłą ofertą. I z takich ciekawszych rzeczy, no to jest jeszcze wyrzutnia Elektron za siedemdziesiąt złotych, tam jest układ mieszany, dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów. Jak oglądałem sobie filmiki i efekty, to też mi dosyć ta wyrzutnia przypadła do gustu. No i za siedemdziesiąt, za siedemdziesiąt złotych myślę, że to nie jest najgorszy wybór. No i jeszcze z tych większych rzeczy to jest duży zestaw rakiet i pierdołek od Pyromaxa za pięćdziesiąt pięć złotych, więc też mamy tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć dużych rakiet, z cztery mniejsze, jakieś petardy, pierdółki, więc za pięć dyszek to chyba jeden z fajniejszych zestawów w marketach, więc Dino na ten rok oferta spoko, bez jakichś dużych podwyżek i zmian od poprzednich lat, więc myślę, że też warto do Dino wpaść po blaściki, może po ten większy zestaw, no i po Bluma za piętnaście złotych i ewentualnie jakieś petardki. Także mm, tak to wygląda. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Myślę, że jak już będziemy robić jeszcze jeden film, no to już będzie z wszystkimi pozostałymi y, ofertami marketów, więc ja już czekam, jak już wszystkie markety typu K F i tak dalej, i tak dalej udostępnią swoje oferty, żeby już Wam w jednym filmiku takim dłuższym to wszystko wziąć, y, po prostu w jedną całość y, nagrać. No i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.